Dobrze, jestem z powrotem. I dalej lecimy. Powiem wam, kiedy wyłączyć moduł SAS. RCS należy włączyć mniej więcej wtedy, kiedy się włącza SAS, bo kiedy są oba włączone, to RCS często wariuje. I przynajmniej w tym modelu rakiety ja wolę puszczać te mniejsze paliwa, zanim się do końca w nich skończy, bo tak śmiesznie odlatują. I teraz znowu naciskam spację i po chwili wyłączamy moduł SAS. Włączamy moduł RCS i ustawiamy się tak, żeby zacząć wchodzić na orbitę. Żeby zacząć pod kątem lecieć w stronę Ziemi. Należy przy tym pamiętać, aby nie stracić kontroli nad statkiem, tak jak ja w tej chwili. Za chwilę się, no, skończyło się paliwo w tych. Możecie oczywiście w tej chwili zwiększyć zużycie paliwa, ale no nie opłaca się zbytnio tego robić, bo wtedy ciężej się kieruje statkiem. Leci teoretycznie tyle samo. Tyle, że ułatwia to kontrolę znacznie. Teraz jesteśmy poza atmosferą, więc wiadomo. Szybko luknę na orbitę. Dobra. A! Zepsułem. Dlatego są takie te niby światełka, niby coś tam, bo to jest specjalne paliwo do modułu RCS. To specjalne paliwo. Kiedy wyłączyłem moduł RCS, to nie będzie tego paliwa i nie będzie się ono zużywało. Chyba tylko prąd się będzie zużywał wtedy. Ale fajna muzyczka jest taka w tle, nie wiem, czy słyszycie. Podoba mi się taka. Za chwilę skończy mi się paliwo. Nie wiem, czy widzicie kursor myszki. Jak coś teraz ja obróciłem widokiem ziemi, nic nie zaczęło się dziać dziwnego. Odłączamy, patrzymy na orbitę. Jeszcze trochę brakuje. Nie mam pojęcia, czy mi się uda. Poprzednim razem tutaj skończyło mi się paliwo i mi się nie udało, bo statek zaczął spazmować i się kręcić.
Nie wiem, czy mi się uda, za chwilę mi się skończy paliwo. Chyba będę nagrywał po raz któryś. O, jednak nie. Ta niebieska linia, ta niebieska, tutaj mam dużo już zawieszonych satelit. To jest orbita naszej satelity. I w tej chwili dotoczyliśmy, no, naciskamy spację, spację, no i odpada ostatnia część naszej rakiety. A my zataczamy piękną orbitę wokoło Ziemi. Piękną, nawet trochę równą. Niektóre to nie są takie równe. <laughs> Na przykład ta pogrubiona taka. No nie jest pogrubiona, ale ta. Taka jajkowata. Ale dobrze, wracając do naszej satelity. W tym momencie wyłączamy przycisk R. I najlepiej ustawiamy się jakoś, żeby nasz śliczny dzióbek był przodem do słoneczka. Możecie, jeśli wystartowaliście wieczorem, no to zależy, w jaką stronę polecieliście, ale może na przykład być, możecie być, słońce wam zasłaniać ziemię, to wtedy będzie problematycznie. Ale tak naprawdę już jeśli wiesz, co robić w kosmosie, to już praktycznie nic, już można tak zostawić rakietę i ona nigdy nie spadnie. No, dobra, nie spadnie nigdy. Już praktycznie nie ma szans, żeby wróciła. A, teraz trzeba jakoś zmanewrować, bo nie wiem teraz, gdzie jest góra, a gdzie jest dół tej rakiety. Nie rakiety już, tylko satelity. A, dlatego nie wiem, czy naciskając S do góry, czy na dół prowadzę. No i jeszcze troszeczkę. I teraz nacisnę T. I teraz rakieta, satelita już automatycznie się dostosuje. I teraz prawym naciskamy na to, co zamontowaliśmy tutaj. I klikamy w ten niebieski prostokącik. I popatrzycie, co oto się pięknego stało z naszą satelitą. Możemy włączyć termometr. Bez słoneczka. No, termometr tutaj trochę dziwnie pracuje, jest minus 200 stopni, chociaż powinno być minus 273,6. Możemy uruchomić to coś. Możemy uruchomić to, cokolwiek to jest. O, przyspieszenie ziemskie mierzy. Drugi termometr. Też minus 200 stopni. W słoneczku jest minus 40, z tego co zmierzyłem, taki mały spoiler. A tutaj jest, nie mam pojęcia co. Ale widzimy, jak teraz wygląda pięknie nasza satelita. Gdybyśmy ją obrócili, to to automatycznie by się dostosowało do słońca. Tam księżyc widać. Nie wiem, czy widzicie kursor.
No i ona będzie tak krążyła po tej orbicie tak naprawdę w nieskończoność. Po tej pięknej niebieskiej orbicie. PE oznacza, gdzie będziemy najniżej na tej orbicie. Gdzie będziemy najbliżej Ziemi. Ale nie bójcie się, nie ma szansy, żebyście stamtąd spadli. Nie ma żadnej szansy, żebyście stamtąd spadli. A AP to tam, gdzie będziecie najwyżej. Dobrze, i w sumie w tym momencie mogę już wyłączyć ten filmik. Chociaż uwielbiam patrzeć, jak moje satelity jeszcze suną przez kosmos. Fajnie się teraz tak śmiesznie można obracać. Tylko trzeba wyłączyć wtedy SAS. Nie ma tu atmosfery, więc nie ma jakby co zniszczyć nawet tych słonecznych tych. Należy pamiętać, że jak wszystkie wyłączymy, to jestem takim trochę chomikiem, wszystko oszczędzam, ale kiedy wszystko wyłączymy, to one przestają zbierać energię. Ale nasz moduł, a nie widać go stąd, on zużywa chyba 0,01 czy tam 0,07 chyba tych niby voltów na sekundę i zjada nam to prąd. Ale nie ma się co bać. O, jeśli chyba wyłączymy to... Nie wiem. Nie wiem, nieważne. Dobra. To zjada nam to trochę prądu, ale 500 voltów to wiecie, <laughs> to trochę to je zajmie. Więc od nowa otworzę. Tylko dwa. Nie bójcie się, że coś was trafi, no bo to chyba logiczne. Jesteśmy 102 km od Ziemi. 2,5 km na sekundę, prawie. O, jeszcze dużo paliwa w tym baku zostało. Więc nie ma praktycznie szans, żeby cokolwiek nas uderzyło, no bo jakby mniej więcej uznając, że no nie wiem ile ma tutaj przekątna, znaczy nie przekątna, tylko tego ekranu, ile ma stopni, ale wystarczy, żeby jedną minutą, czyli 1/60 stopnia i już by przeleciało obok nas spokojnie z 50 metrów jakiś obiekt. Czyli to byłby cud, gdyby w ogóle ktoś specjalnie choćby w nas trafił. To byłby cud, gdyby ręcznie to zrobił. Dobra, i w tym momencie już mogę skończyć filmik, kończę gadać. To siema!